Oj, drodzy Państwo, my teraz zmieniamy temat. O dietach było, a teraz będzie o ubezpieczeniach, ale tak tradycyjnie, jak co środę spotykamy się z przedstawicielem grupy GSU, dzisiaj Mateusz Zapart. Witam Cię.
Witaj.
Mateuszu, po pierwsze, jak Ci się podoba nasze nowe studio? No muszę zapytać. Witam Cię w tych naszych pięknych progach.
No jest super. Jest naprawdę rodzinnie i bardzo przytulnie.
No. Tak właśnie miało być. Cieszę się na tę <laughs> odpowiedź. A teraz no, czas, abyśmy przeszli do naszego dzisiejszego tematu, bo tak naprawdę rozpoczynamy nowy cykl, możemy tak to nazwać, prawda?
Taki trochę nowy cykl. Tak, tak. Chcemy opowiedzieć o czymś takim, na co warto zwracać uwagę z takich drobnostek, ale tych drobnostek nie, które nam uprzykrzają życie, nie te gwiazdki, nie te gwiazdki, które służą jakby tej drugiej stronie, ale te gwiazdki, które służą nam, czyli gdzie zwracać uwagę, co można powyciągać z ubezpieczeń, jakby trochę tak wycisnąć taki przysłowiowy sok z cytryny z nich tak już do końca, do końca, żeby to dla nas to były te ubezpieczenia, a nie dla firmy, która nas ubezpiecza.
Czyli nie te gwiazdki takie niezbyt przyjemne. Aha. Mhm. Aha. No i często to są takie dodatki pod nazwą assistance, tak?
Tak. To jest taki niedoceniony w sumie dodatek, ten assistance. Ja może podam przykład najpierw, a później możemy porozmawiać, jak to w konkretnych ubezpieczeniach wygląda.
Aha.
Mojemu koledze zepsuło się auto, tak? Unieruchomiło się w zasadzie, nie, przyjechała laweta, tak? Facet, który tam ma za zadanie najpierw sprawdzić, czy w ogóle auto działa, nie był w stanie uruchomić, zawieźli do warsztatu, okazało się, że w ciągu 24 godzin nie jest w stanie warsztat tego
Mhm.
samochodu uruchomić. No i co? I super ubezpieczenie zadziałało, assistance. W ciągu 2 godzin kolega miał auto podstawione pod miejsce, w którym był i mógł z tego auta korzystać przez cały weekend, bo to był piątek po godzinie 18, więc w zasadzie przez cały weekend, aż do momentu naprawy tego samochodu swojego mógł korzystać z fajnego nawet samochodu, powiem szczerze.
Mhm. O proszę, czyli warto zwracać uwagę na to, co my dostajemy i co możemy dostawać.
Tak, dokładnie.
I no właśnie, pod jakimi tam nazwami to się może kryć, tak? Gdzie mamy tego szukać i o co pytać?
I o co pytać, dokładnie. I o tym właśnie chcemy mówić, bo to są właśnie te usługi assistance, o których mówię, to są jakieś rozszerzone usługi takie dodatkowe, tak, do ubezpieczenia.
Aha. A czy ubezpieczyciel tak bardzo chętnie nam powie, <laughs> co my możemy dostać za to, czy gdzieś tam...
Jak się zapytamy, to nam odpowie. I właśnie o to chodzi, żeby zapytać i wiedzieć, o co zapytać.
Okej, rozumiem. Żeby mieć świadomość tak naprawdę, co nam jest potrzebne.
Tak, że możemy coś więcej dostać.
Mhm. Czyli na co powinniśmy zwrócić uwagę przy zawieraniu tego ubezpieczenia komunikacyjnego?
Na przykład na taki zakres, na jak długo dostaniemy samochód w razie jakiegoś wypadku. Czy to są 3 dni, czy 4, czy 7, czy może ewentualnie do końca naprawy, bo niekiedy jest tak, że przecież jak jest stłuczka, czy jakieś inne zdarzenie drogowe, no to auto się nie naprawia w ciągu 2 czy 5 dni, tylko niekiedy stoi miesiąc w warsztacie.
Mhm. Mhm.
No a jak jesteśmy mobilni, potrzebujemy tego samochodu, dojeżdżamy do pracy z daleka, albo ewentualnie po prostu trzeba dzieciaka dowieźć do szkoły czy przedszkola.
Takie prozaiczne, codzienne sprawy, które potem brak auta może nam to <laughs> bardzo uprzykrzyć, prawda?
Tak, dokładnie. Nagle komunikacja miejska zaczyna być fajnym przyjacielem, ale nie do końca punktualnym, no i później zaczyna być problem, jak to się przedłuża, tak?
No tak.
A wynajęcie auta zastępczego z własnej kieszeni to jest 100-150 zł dziennie nawet, więc to są duże koszty.
No to są koszty, tak.
Warto zwrócić uwagę, czy ta klauzula tam jest na przykład.
Mhm. Czy coś jeszcze?
Na przykład holowanie, tak? Bardzo często jest tak, że dostajemy, są jakby dwa kruczki, tak? W tym wszystkim. Czy holowanie jest spod domu, czy mamy to takie holowanie wykupione, bo jeżeli coś nam się zepsuje pod domem, tak?
Mhm.
No przecież bardzo często tak może być, no to wtedy zostajemy na lodzie bez tego dodatku, albo czy jest powyżej 150 km.
I tutaj muszę Ci przerwać, mój drogi, ponieważ wytłumaczymy to wszystko w naszym kolejnym spotkaniu.
Dobra.
A ja teraz Państwa zapraszam na dyżur eksperta 32 608 9208.
Dobrze.
Mateusz, Ciebie wysyłam na ten dyżur i spotkamy się pod koniec naszego programu.
Już idę.
Przypominam, 32 608 9208.
Dzięki.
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 Witamy w Familuku i witamy wszystkich tych, którzy chcą wiedzieć nieco więcej na temat ubezpieczeń. Mateusz Zapart ponownie w naszym studio. Po pierwszej części dyżuru eksperta jeszcze Cię wyślemy na ten dyżur na chwilkę.
Bardzo chętnie.
Będzie jeszcze okazja, żeby zadzwonić i dowiedzieć się więcej. Jeśli macie Państwo oczywiście jakiekolwiek pytania, to można do Mateusza te pytania kierować. A my teraz, drodzy Państwo, troszkę o tym holowaniu porozmawiamy, tak?
Mhm.
Bo zaczęliśmy, a nie skończyliśmy.
To może zaczniemy jeszcze raz, bo tak w połowie gdzieś tam, więc przy tych takich dodatkowych jakby kruczkach, ubezpieczeniach, czy dodatkach do tych ubezpieczeń warto pamiętać właśnie pamiętać o tym holowaniu.
Aha. Mhm.
Żeby to nie było tak, że nagle staniemy pod domem z samochodem, tak, i ubezpieczyciel nam powie, no przykro nam, ale holowanie od 50 km, tak, i więcej, czy pomoc ewentualnie od 50 km więcej.
Mhm. Mhm.
I żeby też nie było tak, że jeżeli jesteśmy trochę dalej od domu, powyżej 150 km, to tak mniej więcej zawsze u ubezpieczycieli bywa, że za resztę trzeba zapłacić. Więc jeżeli jedziemy nad morze, na przykład tu ze Śląska, czy jedziemy gdzieś dalej w kontekście Europy, tak, to warto pomyśleć o tym holowaniu powyżej 1000 km i jeżeli jedziemy za granicę, to wykupić też holowanie poza granicami Polski.
Mhm. Czyli można dodatkowo wykupić takie ubezpieczenie, tak?
Tak. Nawet czasowo, nawet, znaczy nie od razu, tak, ale przed samym wyjazdem można rozszerzyć taką opcję, to też jest bezproblemowe i to naprawdę nie są drogie rozszerzenia.
Mhm. A co w sytuacji, kiedy no, dzieje się tak, że auto nam pod domem pada, że tak się wyrażę, <laughs> kolokwialnie powiem.
Mhm. Mhm.
No i ubezpieczyciel, jak dzwonimy, mówi, no Fajnie, fajnie, ale nie przyjedzie nam scholować, bo jest pod domem sytuacja.
Ale nie. Mhm. No właśnie to jest to rozszerzenie do holowania pomocy pod domem, ale właśnie jeszcze jest drugie rozszerzenie, o które dobrze, że pytasz, takiej pomocy doraźnej, czyli nie wiem, na przykład siądzie nam akumulator, tak, pod domem, bo to jest typowe.
Aha. Mhm. No właśnie, bo wiesz, schodzimy rano, tak, i auto nam nie odpala.
Mhm. Tak, czy dokładnie jest problem i teraz assistance może przyjechać, tak, i pomóc w ciągu tam pół godziny, tak, bardzo często się to zdarza, że to jest raz, dwa.
Jest problem. <laughs> Mhm.
I może tak, wymienić nam żarówkę w samochodzie, jeżeli już nie chcemy się brudzić, wymienić nam koło czy tam oponę w samochodzie bez problemu, naładować nam czy odpalić nawet, że tak powiem, jak to się mówi kolokwialnie, z kabli, tak, samochód, czyli podpiąć do tego akumulatora.
Mhm. A to jest jakaś rozszerzona opcja, czy nie?
Nie, to jest wszystko, znaczy to jest generalnie jakby w lekko rozszerzonej opcji, ale nie jakoś płatnej, nie wiadomo jak wiele, tylko kilkanaście, kilkadziesiąt złotych różnicy i już możemy mieć jakby taką rozszerzoną opcję pomocy, że pomogą nam w każdym wypadku, a nie tylko wtedy, kiedy im będzie wygodnie, tak? I to właśnie o to chodzi.
No widzisz, bo czasem wydaje się nam, że oszczędzamy, a potem jest to takie pozorne oszczędzanie w danej sytuacji, kiedy coś nam się już przydarzy.
No właśnie, właśnie, właśnie. Ja jak jeszcze jeździłem sławetnym Golfem dwójką, to znacie historię, to już nie będę.
Już znamy historię? <laughs> Znaczy nie, znamy, że był taki samochód, natomiast tej historii, o której chcesz opowiedzieć, możliwe, że nie.
Był taki samochód. Pewnie nie.
Więc mów.
No, nieraz mi się zdarzało stanąć gdzieś albo nie umieć odpalić pod domem i była taka sytuacja, że wykupiłem, no wiedząc o tym, tak, wykupiłem rozszerzoną opcję asystansa, podjechała laweta, odpalił po prostu pan z kabli mi samochód, akumulator się naładował i mogłem jechać dalej, tak, i to było, można, można, dokładnie, właśnie o to chodzi.
Aha. Można? Można. <laughs> Dobrze, Mateusz, za chwilę wrócimy do rozmowy. Może tym razem o ubezpieczeniach mieszkaniowych, bo może tą motoryzację zostawmy już i przejdźmy do mieszkań i ubezpieczeń mieszkaniowych.
Zostawmy już, tak.
To już za moment. Jeszcze raz, tak nam pięknie tutaj teraz zaśpiewano, to my teraz wracamy jeszcze raz do tematu ubezpieczeń. Mateusz Zapart, przypominam, w naszym studiu, Grupa GSU. Mateuszu, tym razem ubezpieczenia mieszkaniowe. I jak tutaj sytuacja wygląda?
Tutaj też mamy tak zwane usługi assistance, czyli takie pomocowe. No, taką najfajniejszą usługą chyba to jest pomoc takiej złotej rączki, tak? Czyli jakiś elektryk, hydraulik, ślusarz. No jakby tutaj jest dosyć spory wachlarz możliwości. W każdym momencie, kiedy nam się coś stanie, dzwonimy na infolinię, zgłaszamy, że mamy problem, przyjeżdża pan, ewentualnie pani, tak?
Mhm.
Nie bądźmy jakby tylko w jednym kręgu.
Dobrze, nie jesteśmy szowinistami, każdy może robić, co mu się żywnie podoba, tak.
Tak. Każdy może mieć dokładnie jaki zawód sobie wybrał, więc przyjeżdża osoba, która nam to po prostu zwyczajnie naprawi.
Może być pani. Mhm.
Fajnie naprawi. No i teraz też jest jeszcze jedna opcja z rozszerzeniem, tak?
Mhm.
Czy na przykład płacimy za części i materiały budowlane, czy nie? No i warto oczywiście wziąć opcję, że nie płacimy za te materiały budowlane.
Mhm.
Tak mój kolega, który naprawiał.
Znaczy w sumie płacimy, ale nie płacimy. No bo tak nie płacimy w tym momencie, ale płaci ubezpieczenie.
No płacimy ubezpieczenie, tam kilka złotych, tak, ale w zamian za to mamy materiały budowlane, gdyby się coś stało.
Aha.
Tak mój kolega jakby zaoszczędził kilka tysięcy złotych na remoncie łazienki, bo musieli się tam przekuć do jakichś rur.
Proszę.
No i w tym momencie jakby uzupełnienie cegły, tak, jakieś tynki, beton, to wszystko trzeba było kupić.
Mhm.
No gdyby nie miał tej opcji rozszerzonej, to by musiał to zapłacić, a tak to i robocizna, i materiały były jakby w cenie ubezpieczenia.
Mhm.
No i to jest taka fajna opcja.
Ale uściślijmy, to nie jest tak, że nam się zamarzy remont łazienki i ktoś przyjedzie.
Nie, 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 to jest jak jest jakiś wypadek albo zapobieżenie przed wypadkiem na przykład, tak?
<laughs> Aha. Mhm.
Czyli na przykład pęka rura, coś się tam zaczyna sączyć, no to wtedy takie rzeczy.
Mateusz, jeszcze teraz szybko musimy o tej drugiej opcji.
Okej.
Coś, o czym nawet nie wiedziałam, że istnieje.
Jeszcze ta druga opcja to jest mieszkanie zastępcze, taki lokal zastępczy, tak?
Mhm.
No jeżeli mamy, nie wiem, pożar, zalanie takie dosyć mocne, bądź jakąś no, katastrofę budowlaną nawet, tak jak jakiś czas temu było w Katowicach, że runęła kamienica, wtedy możemy dostać mieszkanie, czy tam lokal zastępczy, bo to nie musi być mieszkanie, ale na przykład hotel, tak?
Mhm.
No i możemy go dostać na kilka dni, ale możemy też wybrać opcję na pół roku. No i wtedy można się całkiem fajnie ogarnąć przez ten czas, no bo wiadomo, to zawsze jest tragedia, sporo rzeczy się na przykład w pożarze traci, czy w takiej tragedii budowlanej też i no, chwilę czasu trzeba na to poświęcić.
O proszę. Mhm.
Co ciekawe, jeżeli to jest właśnie takie zdarzenie dosyć traumatyczne, to otrzymujemy też pomoc psychologa i ewentualnie jakąś pomoc medyczną też w ramach tego, żeby sobie poradzić z tym wszystkim.
No i kolejny raz przezorny, zawsze ubezpieczony. Mateusz Zapart, Grupa GSU.
Dokładnie tak.
Wysyłamy Cię jeszcze raz na dyżur eksperta 32 608 92 08. Drodzy Państwo, korzystajcie, bo macie taką okazję. Przez najbliższe 10-15 minut Mateusz będzie dyżurował i będzie czekał przy telefonie na Wasze telefony.
Będę odbierał telefony.
Dzięki raz jeszcze, Mateusz Zapart, Grupa GSU.
Dzięki wielkie.